A teraz przed Państwem jeden z najmłodszych zawodników, jeden z najmłodszych polskich drifterów. Trzynastoletni Adaś Zalewski. Adaś Zalewski Junior, S T W Drift Team. Piękną linią podąża Adaś Zalewski. Bez strachu, na wklepanym gazie, bardzo agresywna, ładna przekładka w ostatni zakręt. Naprawdę niesamowity przejazd. Adam Zalewski, zaledwie trzynaście lat. I kolejny przejazd niesamowitego trzynastolatka Adaś Zalewski za kierownicą B M W E trzydzieści cztery cztery V osiem S T W Drift Team. Teraz troszkę dalej niż w pierwszym przejeździe od krawędzi toru, ale również na wklepanym ładnie zapalił laczka. Bardzo ładnie tu też zakończył trasę, bardzo ładna linia, kolejny ładny, równy przejazd Adaś Zalewski. Na wklepanym nie odejmuje teraz troszeczkę przy wejściu w ten drugi zakręt, ładna linia, doleciał bardzo ładną linią, tutaj nie odpuszcza zupełnie Adaś. I wrzucił auto w ostatni zakręt, naprawdę fenomenalne przejazdy tego młodego zawodnika, brawa. Właśnie Bochen będzie gonił Adasia Zalewskiego, S T W Drift Team. S T W ucieka, goni Budmat, zobaczmy, pięknie, agresywnie, trzynastoletni zawodnik złamał auto, piękna linia, zwolniło go tutaj w tym zakręcie, zobaczmy, jak sobie poradzi z tym. Maciej Bochenek troszkę się pogubił, będzie miał problem i tak podprostował samochód, trzynastoletni Adaś Zalewski zyskuje.